Witajcie, witajcie, witajcie kochani w kolorowym, fantastycznym Kaboom City, czyli w mieście, w którym możemy spotkać Super Zingsy. A w dzisiejszym wyjątkowym odcinku zapraszam Was na spotkanie z super bohaterami. Gotowi? To zaczynamy krótką historyjkę. Hejo, hejo, cześć wszystkim! <laughs> Słuchajcie, dokonałem wielkiego odkrycia. No mówię wam, pragnę się z tym z wami podzielić. Halo, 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 słuchajcie mnie wszyscy. Halo, czy mnie słychać tam na dole? Czy z tej strony mnie widać? Halo? O rany, dlaczego nikt mnie nie słucha? Cześć Guziczku, muszę ci o czymś powiedzieć. Słuchaj, no bo sobie idę lasem, idę, idę. Oj, przepraszam cię, mój drogi, ale ja kompletnie nie mam dzisiaj czasu. Przepraszam cię, ale muszę pędzić. Mam bardzo ważne zadanie do wykonania. Pogadamy innym razem. Ale ja jak to innym razem? No ej, chciałem ci powiedzieć coś fajnego. O, cześć! Słuchaj, mogę tobie coś powiedzieć? Ale niezbyt mam czas. Jestem bardzo zajęty. Ale ja przecież widzę, że ty nic nie robisz. Dlaczego tak mówisz? Jestem bardzo zajęty. Właśnie pędzę na ważne spotkanie. Mówię ci, nie mogę tego przełożyć. Naprawdę. W takim razie do zobaczenia później. No nie. Co się dzieje? Dlaczego? Tak bardzo, tak bardzo chciałbym komuś o tym powiedzieć. To naprawdę wspaniała wiadomość. Z drogi, z drogi wszystkim! Titi, titi. Nadjeżdża najszybszy samochód w Kaboom City. Titi, titi, wum, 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 wum. Żadna, żadna droga nie jest dla mnie straszna. Titi, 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 z drogi, z drogi, titi, wum, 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 wum. Titi, titi, titi. Super szybka jazda to moje ulubione zajęcie. A! Hamować, hamować! Dlaczego stoisz na środku ulicy? Halo, halo, mówię do ciebie.
Ej, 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 dlaczego jesteś taki zamyślony? Co się dzieje, przyjacielu? O, super. W końcu ktoś mnie zauważył i w końcu ktoś się do mnie odezwał. A powiedz, czy masz czas? Chciałbym ci coś powiedzieć. No takie kiepsko u mnie z tym czasem, bo właśnie trenuję przed wyścigami i muszę bardzo, bardzo szybko wsiąść do mojego auta i pędzić. A, to szkoda. Ach, chyba dzisiaj nie uda mi się z nikim porozmawiać. Próbuj, próbuj, przyjacielu! Może ktoś będzie mieć więcej czasu niż ja. A teraz uciekaj z drogi, <laughs> bo za chwilę nie wyhamuję. Uciekaj, uciekaj! Pędzę, pędzę! Chyba najlepiej zamknę się w moim domku. Nie będę na nic zwracać uwagi. Ach, a tę ważną wiadomość zostawię dla siebie. I będzie to moja słodka tajemnica. Haha, witaj! A co to za ukrywanie się w domku? Taka piękna pogoda, świeci słoneczko, a ty sam? Och, chodź, chodź, dołącz do nas. Właśnie w Kaboom City trwają wielkie poszukiwania. Wszystkie Zinksy są bardzo zajęte, a ty mógłbyś nam pomóc. No chodź. Ale ja nie mam ochoty. O, nie chce mi się. Nikt mnie chyba nie lubi. Nikt nie ma dla mnie czasu dzisiaj. A ja tak bardzo chciałabym z kimś porozmawiać. Oj, mój drogi, no dzisiaj nikt nie ma czasu, bo dzisiaj policja ogłosiła wielkie poszukiwania. Ty chyba nie wiesz, bo wtedy byłeś na spacerze. Byli tutaj złodzieje, najpewniej super złoczyńcy. Ukradli złoto z naszego banku. No i wiesz, bohaterem zostanie ten, kto je odnalazł. I ja bardzo chciałbym je znaleźć. <laughs> 3 sztabki złota z napisem gold. No mówię ci, policjant powiedział, że ten, kto je odnajdzie, bo super złoczyńcy je porzucili, zostanie wielkim bohaterem. Dlatego wszyscy są dzisiaj zabiegani. Super bohaterem? Ale super! To teraz mogę wszystkim powiedzieć. Na-na! Ja znalazłem to złoto! I właśnie o tym chciałem powiedzieć od samego początku. Czy to oznacza, że teraz jestem bohaterem? Jupi, jupi! To są te sztabki złota. Proszę bardzo. <laughs> Ja je znalazłam w lesie, gdy byłem na spacerze.
Nie wiedziałem, co mam z nimi zrobić. Myślałem, że to jakiś inny skarb. Ale skoro to zostało ukradzione, to ja chcę oddać to całe złoto. I mam nadzieję, że teraz już każdy znajdzie dla mnie czas, bo naprawdę to było niemiłe. Ja cię kręcę. Wow! Wystrzałowe! To było mega! O rany, ty jesteś bohaterem! <laughs> Gratulacje! Dzięki tobie złoto znowu będzie w banku, zamknięte w sejfie. Choć lepiej tam włożymy. Super złoczyńcy nie będą pocieszeni. Otwieramy, taram, taram, i ustawiamy nasze sztabki. Pierwsza, druga na środkowej półce i ostatnia trzecia na samym dole. Dobra, teraz najważniejsza rzecz. Trzeba zamknąć sejf, żeby nikt się nie dostał do środka. Taram! I skarb jest bezpieczny. Gratulacje! Gratulacje, nasz superbohaterze! Oj, twoje odkrycie było wspaniałe!
O, naprawdę? Świetny wzrok.
Na cześć naszego przyjaciela!
Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra!
Hip, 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 hurra!
Ojej, to oznacza koniec poszukiwań. I całe szczęście, już mi się nie chciało tego szukać. Ale dzięki tobie <laughs> znowu mamy złoto w naszym banku. Ale super! Ból, ból, ból. I dzięki tobie <laughs> super złoczyńcy ból, ból, ból znowu przegrali. <laughs> Górą superbohaterowie! Plum, plum. Dziękuję wam bardzo, ale ja już od rana chciałem wam o tym powiedzieć. Tylko że nikt z was nie miał dla mnie czasu. Oj, bardzo cię przepraszam, to moja wina, bo ja cały czas szukałem tego złota i nie chciałem marnować czasu. Przepraszam.
Ja też przepraszam, bo tak naprawdę to nie przygotowuję się do żadnych wyścigów. Tylko też jeździłem po okolicy i szukałem tego złota. Po prostu chciałem być takim bohaterem jak ty.
Moje kochane Super Zingsy, pamiętajcie, że Kaboom City to miejsce przyjaźni i wzajemnej pomocy. Więc jeżeli ktoś chce z wami porozmawiać, to powinniście go wysłuchać.
Nasze poszukiwania skończyłyby się już dawno, dawno temu, gdybyśmy wiedzieli, że on, nasz dzielny mały przyjaciel, znalazł już dawno złoto i jest teraz dzięki niemu bezpieczne.
Dziękuję za te miłe słowa, przywódco. Ale ja się nawet już nie gniewam. Rozumiem nawet moich przyjaciół. Ja też byłem zachwycony, gdy znalazłem to złoto. A teraz co? <laughs> Skoro złoto odzyskane jest znowu w banku, to chyba czas na jakąś imprezę. <laughs> Czas na wielkie świętowanie!